Cześć, jesteś na COOL TV i w tym odcinku pokażę Ci 6 ciekawych zagadek o różnym stopniu trudności. Niektóre z nich są prawdziwym wyzwaniem i rozwiązać je będą mogli tylko najbardziej pojętni. Numer 1. Na początek sprawdzimy, na ile jesteście skupieni i uważni. Będziecie mieli tylko 5 sekund na rozwiązanie zadania. I uprzedzam, że w tym przypadku nie wolno umieszczać wideo na pauzę. Uwaga, zadanie. Na dwóch rękach jest 10 palców. Ile palców jest na 10 rękach? Odpowiedź poprawna 50. Stawcie łapki w górę, jeśli daliście poprawną odpowiedź i przechodźmy do bardziej skomplikowanych zadań. Numer 2. Bardzo uważnie posłuchaj umowy. W niebie jest jedna, w ziemi jej nie ma. U babci całych dwie, a u dziadka ani jednej. O co tu chodzi? Odpowiedź poprawna, litera B. W słowie niebo ta literka spotyka się jeden raz. W słowie ziemia jej nie ma. Słowo babcia ma dwie B, a słowo dziadek żadne B nie posiada. Numer 3. Z Warszawy i ze Wrocławia wyruszają jednocześnie naprzeciw siebie dwa pociągi. Warszawski pociąg porusza się z prędkością dwa razy większą od prędkości wrocławskiego. Który z pociągów będzie znajdował się dalej od Warszawy w momencie ich spotkania? Żeby dać odpowiedź na tę zagadkę, trzeba włączyć logikę. Rozwiązanie bowiem jest prostsze, niż może się wydawać. W momencie spotkania oba pociągi będą znajdować się w jednym punkcie. Numer 4. W pokoju zapalono 9 świec. W okno wdarł się wiatr i zdmuchnął 4 świece. Ile świec zostało? Rozwiązanie prawidłowe, zostało 4 świece. To te, które zgasi wiatr, ponieważ pozostałe po prostu się wypalą. Numer 5. Teraz czas na zagadkę detektywną. Śledczy przybyli na miejsce zabójstwa mężczyzny. Podejrzanymi o morderstwo są Sebastian, Norbert, Diana, Urszula, Adam. Śledczy ma jedyny dowód winy. Przed śmiercią ofiara próbowała wskazać mordercę za pomocą kalendarza. Tam zostały zaznaczone daty, a także napisany ciąg cyfr. Kto okazał się mordercą?
Jeśli uważnie popatrzeć na zapisane liczby i porównać je z datami w kalendarzu, to można zauważyć niejaką regularność, a mianowicie pierwsze litery miesięcy dają imię mordercy i to jest Diana. Numer 6. Zanim powiem umowę zagadki, dam odpowiedź na domową zagadkę z poprzedniego odcinka o przemycie diamentów. Mężczyzna jest podejrzany o zajmowanie się przemytem diamentów. Co tydzień lata tą samą trasą. Policja sprawdzała go wiele razy, ale nie mogła ustalić, w jaki sposób mężczyzna przewozi diamenty. Za każdym razem podejrzany wiózł ze sobą te same rzeczy. W końcu na miejsce przybył najbardziej doświadczony detektyw. Zapoznał się z listą rzeczy, które za każdym razem przewoził podejrzany i od razu ujawnił przestępstwo. Uwaga, pytanie! W jaki sposób podejrzany przewoził diamenty i jak do takiego wniosku doszedł detektyw? W komentarzach pisaliście różne wersje, więc przyszedł czas zapoznać się z prawidłowym rozwiązaniem. Poprawna odpowiedź: w paście do zębów. Właśnie w tubce mężczyzna chował diamenty, a zdradziło go to, że na liście rzeczy nigdy nie było szczoteczki do zębów, natomiast pasta była za każdym razem. Teraz uważnie posłuchajcie umowy kolejnego zadania domowego. Bardzo mroźnym styczniowym dniem, gdy termometr za oknem pokazywał minus 25 stopni Celsjusza, detektyw grzał się przy kominku i czytał świeżą gazetę. Nagle do niego zadzwonił telefon. Do szpitala trafił mężczyzna z licznymi złamaniami. Detektyw przybył na miejsce i przesłuchał poszkodowanego. Ten powiedział, że nie bardzo pamięta, co się stało, ale jednego jest pewien, próbował go zabić ktoś z sąsiadów. Detektyw pojechał na miejsce zbrodni i przesłuchał trzech podejrzanych. Pierwszy mężczyzna powiedział, że właśnie wrócił z tygodniowego wyjazdu służbowego i nic nie słyszał o napadzie. Drugi sąsiad stwierdził, że podczas wydarzenia grał z synem w parku śnieżkami i lepił bałwana. Trzeci powiedział, że całą noc spędził w barze z przyjaciółmi, przy tym od mężczyzny szedł mocny odór alkoholowy. Uważnie wysłuchawszy wszystkich podejrzanych, detektyw szybko ustalił, który z nich kłamie i jest winny. Kto jest przestępcą i dlaczego? Na rozwiązanie tej zagadki będziecie mieli sporo czasu. Pamiętajcie o naciśnięciu na dzwonek powiadomień, żeby nie przegapić następnego odcinka, w którym podam odpowiedź poprawną dla tej zagadki. Piszcie w komentarzu pod filmikiem swoje propozycje na rozstrzygnięcie tej łamigłówki, a także która zagadka z tego odcinku sprawiła Wam najwięcej trudności. Najbardziej ciekawe komentarze umieszczę na ścianie honoru w następnym odcinku. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów, wszyscy jesteście cool! Subskrybujcie mój kanał, stawcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.